Słońce Etaru trzy wisiało nad horyzontem jak wypalona rana na niebie. Pustynia oddychała cicho, wciągając każdego, kto ośmielił się stąpać po jej żywym, przesypującym się ciele. Piasek dostawał się do wszystkiego pod ubranie, do butów, nawet przez filtry oddechowe. Dla większości kadetów był to tylko kolejny dzień testowy. Dla Zuzanny był początkiem czegoś, czego nie dało się jeszcze nazwać. Szli w formacji w kształcie wachlarza z twarzami zwróconymi ku wschodowi, gdzie znajdowało się wyjście z tak zwanego czarnego wąwozu. To miał być ostatni etap dziesięciodniowego marszu przez strefę przetrwania. Wśród nich szedł Worten, obcy instruktor z planety Kawer. Jego sylwetka była jak z metalu i kości, zbyt sztywna, zbyt prosta, jakby oddychał przez siłę woli, a nie przez płuca. Zuzanna obserwowała go ukradkiem. Zawsze był bezbłędny, bezlitosny, chłodny. Tym bardziej coś ją zaniepokoiło, gdy zaczęła zauważać jego zmieniający się krok. Z każdym metrem szedł wolniej, ciężej. Nikt inny tego nie widział. Nikt inny nie słyszał tego niepokojącego przyspieszenia oddechu, które przebiło się przez szum wiatru. Nagle Worten się zachwiał. Przez ułamek sekundy zgiął się, jakby coś zmiażdżyło mu klatkę. Potem runął na kolana. Dłońmi wbił się w piasek, który natychmiast zaczął go pochłaniać. Wydmowa zasadzka e niewidzialne bagno suchego świata. Znikające w głębi, duszące pułapki dla tych, którzy się zawahają. Zuzanna bez słowa rzuciła się biegiem. Sygnały ostrzegawcze w komunikatorze zaczęły wyć, ale je zignorowała. Przekrzykiwała wiatr. Instruktorze. Nie odpowiedział. Maskę filtrującą miał rozerwaną, piasek zalał jego gardło. Jego oczy, zazwyczaj jarzące się zimnym fioletem, teraz były szare i matowe. Zbliżając się, Zuzanna zrzuciła plecak, wyciągnęła nóż i pas ze ściągaczem awaryjnym. Upadła przy nim na kolana, piasek od razu próbował ją połknąć razem z nim. Jeszcze nie dzisiaj, wyszeptała przez zęby, wbijając nóż w piach, tworząc oparcie. Owinęła pas wokół jego torsu, zasuwając go mocno tuż pod ramionami. Drugi koniec przywiązała do rękojeści wbitego noża. Ziemia pod nimi pulsowała, jakby coś żywego w niej oddychało. Próbowała go ciągnąć, ale był cięższy, niż się spodziewała. Piasek stawiał opór. Wciągał go z powrotem. Musiała działać szybciej. Złapała go pod ramiona. Uniosła jego ciało, zużywając każdą kroplę siły, jaką miała. Z gardła Wortena wyrwał się dziwny, chropawy dźwięk. Kaszlał. Żył.
Zuzanna przewróciła go na bok. Oczy miał szeroko otwarte. Patrzył na nią, jakby widział ją po raz pierwszy. Nie powiedział nic, ale jego wzrok mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Przez chwilę nie istniało nic poza tą pustynią, nimi dwojgiem i oddechem, który właśnie wrócił do jego ciała. Z oddali ktoś zawołał jej imię, ale nie odpowiedziała. Wciąż klęczała przy nim, trzymając jego głowę nad piaskiem, czując, jak drży. I nagle zrozumiała, że to nie była tylko akcja ratunkowa. To był początek czegoś nieodwracalnego. Namiot polowy drżał pod uderzeniami pustynnego wiatru. Cienie kadetów tańczyły na jego ścianach jak duchy minionych bitew. Zuzanna siedziała nieruchomo przy wejściu, patrząc, jak medyk kończy opatrywać Wortena. Jego skórzasty tors, pokryty delikatnym wzorem błękitnych żył, był ciasno owinięty pasami syntetycznych bandaży. Oddychał ciężko, ale rytmicznie. Żył. Reszta oddziału szeptała między sobą, ale nikt nie podszedł. Nikt nie złożył gratulacji. Przetrwanie w Akademii Przetrwania było sprawą osobistą, a ratowanie życia, mimo szlachetności, mogło być potraktowane jak słabość. Szczególnie gdy chodziło o instruktora. Zuzanna czuła to na plecach. Ich spojrzenia, ich oceny. Ale nie obchodziło jej to. Wciąż miała na dłoniach ślady piasku zmieszanego z jego krwią. W środku namiotu panowała cisza, którą przerywały jedynie pojedyncze kaszlnięcia Wortena. Gdy medyk wyszedł, on otworzył oczy i przez dłuższą chwilę patrzył na sufit. Dopiero po chwili powoli obrócił głowę w jej stronę. Dlaczego to zrobiłaś? Zapytał, jego głos był głęboki i drżący, jakby przeszedł przez skały. Zuzanna nie od razu odpowiedziała. Patrzyła na jego oczy, szukając tam gniewu albo oskarżenia. Zamiast tego zobaczyła tylko ciekawość. Bo mogłam, odpowiedziała spokojnie. I nie zostawiam swoich. Worten wciągnął powietrze przez zaciśnięte zęby, ale nie z bólu. Z zamyślenia. Odwrócił wzrok na chwilę, jakby przetrawiał jej słowa. Ludzie zawsze mnie zaskakują, powiedział w końcu cicho. Zuzanna usiadła bliżej. Miała wrażenie, że coś się właśnie przesunęło między nimi, coś niewidocznego, ale namacalnego. Dzielił ich gatunek, historia i cel. Ale ta chwila była ponad tym wszystkim. W twoim raporcie możesz wpisać, że nie wykonałam rozkazu, powiedziała. Że opuściłam szyk. Że złamałam procedury. Nie napiszę raportu, i przerwał jej, spoglądając na nią z góry. Nie zapomnę. W jego głosie nie było patosu, tylko czysta, zimna prawda. Zuzanna poczuła, jak coś ściska ją w gardle. Nie była przyzwyczajona do wdzięczności. Szczególnie od kogoś takiego jak on. Zanim wyszła z namiotu, spojrzała jeszcze raz na jego twarz. Oczy miał przymknięte, oddech stabilny. Ale kąciki jego ust lekko unosiły się ku górze.
I ten ledwo zauważalny szczegół zostawił w niej ślad na długo. Gdy zasypiała tej nocy w swoim śpiworze, z ustą brudem piasku i kurzem między włosami, czuła, że coś się zmieniło. W niej, w nim, w tej całej piekielnej pustyni. I wiedziała, że ta zmiana dopiero się zaczyna. Słońce już zaszło, lecz pustynia nie zamierzała się ochładzać. Piasek wciąż parzył przez podeszwę, a wiatr unosił drobinki żaru, które osiadały na skórze jak ukąszenia niewidzialnych owadów. Obóz Akademii Przetrwania tętnił nerwowym napięciem. Kadetów wezwano na nocną zbiórkę bez żadnego ostrzeżenia. To mogło oznaczać tylko jedno – test o znaczeniu krytycznym. Zuzanna stanęła w szeregu, czując ciężar potu ściekającego jej po plecach. W dłoni trzymała kompaktową mapę terenową. Była zmęczona, odwodniona i niewyspana, ale jej oczy miały tę samą ostrość, co wtedy, gdy wyciągała Wortena spod piasku. Instruktorzy stali w milczeniu, niczym kamienne posągi, obserwując kadetów. Jeden z nich w końcu wystąpił przed szereg. Nocna próba. Żadnych filtrów, żadnych noktowizorów. Nawigacja wyłącznie z użyciem naturalnych wskazówek. Waszym celem jest dotarcie do punktu alfa zero przed wschodem. Głos był chropawy, pozbawiony emocji. Zostaniecie podzieleni w pary. Pary losowe. Zuzanna zacisnęła pięści. Nie ufała losowi. Wśród odczytywanych nazwisk usłyszała swoje. Sekundę później padło drugie imię, Worten. Zapadła cisza. Prawie namacalna. Ktoś chrząknął, ktoś inny się zaśmiał. Obcy instruktor i ludzka kadetka, dziwna, może nawet skandaliczna para. Worten podszedł do niej spokojnie, jakby to było najbardziej naturalne dopasowanie. Jego oczy lśniły lekko w ciemności, jakby miały własne źródło światła. Nie powiedział nic. Po prostu skinął głową. Wyruszyli jako ostatni. Pustynia zdążyła już przybrać nocną twarz. Cienie były głębokie i ruchome, wiatr śpiewał cicho w wydmach, a odległe szmery sugerowały obecność dzikich form życia. Teren był pełen min pułapek aktywowanych naciskiem. Pomyłka oznaczała koniec. Zuzanna szła przodem, ale co chwilę spoglądała na Wortena. Mimo niedawnej rany poruszał się płynnie, jakby zlał się z pustynią. Nagle zatrzymał się i uniósł dłoń. Wskazał miejsce z przodu. Ziemia tam drga inaczej. Tam są miny. Zuzanna uklękła i przyłożyła dłoń do gruntu. Czuła delikatne, nieregularne pulsowanie. Nigdy wcześniej nie zauważyłaby tego sama. Spojrzała na niego z uznaniem. Nie odpowiedział spojrzeniem, tylko ruszył w bok, prowadząc ją po bezpiecznej trasie.
Szli w milczeniu przez ponad godzinę. Gdy zaczęła wątpić, czy zdążą przed świtem, usłyszeli krzyk. Z daleka. Jeden z kadetów z innej pary wpadł w pułapkę. Dwa szybkie błyski światła i cisza. Zuzanna ruszyła w tamtym kierunku. Worten ją zatrzymał. Jeśli tam pójdziesz, zostaniesz zdyskwalifikowana. I prawdopodobnie nie przeżyjesz. Zerknęła na niego ze złością. Nie obchodzą mnie punkty. Oni tam są. Musimy. Worten patrzył na nią przez dłuższą chwilę. Potem odwrócił się i ruszył pierwszy, bez słowa. Nie musiała mówić mu nic więcej. Podążyła za nim. Dotarli do trójki rannych kadetów, którzy ugrzęźli w dolinie, gdzie każda ścieżka była zaminowana. Worten przykucnął, przesunął dłonią po piasku i rzucił krótkie komendy. Każdy krok był obliczony. Razem z Zuzanną wyprowadzili wszystkich na bezpieczne wzniesienie, tracąc ponad godzinę. W drodze do punktu Alfa Zero nie rozmawiali. Zrobili, co trzeba było zrobić. Gdy dotarli na miejsce, świt dopiero muskał horyzont. Wciąż byli przed czasem. Wśród oczekujących kadetów zapadła cisza, gdy ich zobaczyli. Jedni z pierwszych. Choć uratowali innych, nie chwalili się tym. I to właśnie milczenie zrobiło na wszystkich największe wrażenie. Kiedy Zuzanna przekazywała mapę do debriefingu, ich palce na moment się musnęły. Nikt tego nie zauważył. Ale ten dotyk był jak szept. Jak obietnica. Jak zapowiedź czegoś, co dopiero zaczynało się rodzić w cieniu burz pustyni. Noc nad pustynią Etaru trzy potrafiła być piękna. Gwiazdy wyglądały tu inaczej niż na ziemi, większe, bliższe, jakby ktoś porozrzucał rozżarzone iskry po ciemnym niebie. Obóz był pogrążony w ciszy, przerywanej jedynie szelestem materiału namiotów i odległym pohukiwaniem czegoś, co nie miało jeszcze oficjalnej klasyfikacji biologicznej. Zuzanna nie mogła zasnąć. Siedziała w cieniu wysokiej skały, w miejscu, gdzie wiatr nie niósł już pyłu, tylko chłód. Trzymała kubek z syntetyczną herbatą, która smakowała jak gorzka ziemia. Ale nie smak był ważny. Ważna była cisza. Nagle usłyszała kroki. Ciche, ale pewne. Tylko jedna osoba w tym obozie poruszała się w ten sposób. Worten stanął kilka kroków od niej. Miał na sobie lekką narzutę termiczną, jego oczy odbijały światło księżyca, jakby były wykonane z płynnego metalu. Nie śpisz, powiedział spokojnie. A ty? Moja rasa nie potrzebuje snu tak często jak ludzka. Ale to nie znaczy, że nie śnię. Zuzanna spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Śnisz o czymś teraz? Tak. O domu. Ale nie o planecie. O spokoju, który znałem kiedyś.
Bardzo krótko. Usiadł obok niej, zostawiając między nimi odrobinę przestrzeni. Nie dotykali się, ale jego obecność była wyczuwalna. Jego ciepło. Jego oddech. Myślałam, że dla was wszystko to tylko obowiązek. Szkolenie, misje, nauka przetrwania. Że nie ma w was miejsca na sentymenty. Tak nas szkolono. Ale potem pojawiłaś się ty, z nożem i pasem, grzebiąca mnie z wściekłością spod piasku. I coś się złamało. Zuzanna nie odpowiedziała. Przez chwilę tylko wpatrywała się w horyzont, gdzie wydmy znikały w mroku. Potem uniosła kubek do ust i upiła łyk. Zawsze miałam problem z autorytetem, rzuciła cicho. Ale ty nie jesteś już dla mnie tylko instruktorem. Worten obrócił się powoli, jego spojrzenie było cięższe niż zwykle. A kim jestem? Jeszcze nie wiem, odpowiedziała. Ale wiem, że jesteś ważny. Może zbyt ważny. Siedzieli tak przez dłuższą chwilę. Wiatr przesuwał drobiny piasku po ich butach. Nad nimi jedna z gwiazd zgasła, jakby nie chciała podsłuchiwać więcej. Worten wyciągnął rękę, niezgrabnie, jak ktoś, kto dawno tego nie robił. Jego dłoń zawisła obok jej kolana. Nie dotknął jej. Po prostu dał jej wybór. Zuzanna położyła swoją dłoń na jego. Ich skóry były inne. Jej ciepła i ludzka. Jego chłodna i napięta, jakby pod spodem pulsowała energia. Gdyby Akademia się o tym dowiedziała, zaczął. Wyrzuciliby nas oboje, dokończyła. Ale nie obchodzi mnie to. Worten przyciągnął dłoń powoli, pozwalając jej palkom zsunąć się z jego skóry. Potem wstał. Jutro o świcie będzie kolejna próba. Tym razem test zespołowej walki. Wiem, że cię wystawią. Chcą zobaczyć, jak reagujesz pod presją. I ty tam będziesz? Zawsze. Zniknął w ciemności tak cicho, jak się pojawił. Zuzanna siedziała jeszcze długo, zanim wróciła do namiotu. W jej sercu nie było już niepewności. Coś się zrodziło między nimi, w ciszy i wśród piasków. Coś, czego nie da się zdefiniować raportem. Coś silniejszego niż strach. Coś, co będzie musiało stawić czoła każdej próbie. Pierwszy wybuch wstrząsnął obozem o czwartej nad ranem. Nie był to dźwięk znany z treningów. Nie symulacja, nie ostrzeżenie. To był świst rzeczywistego pocisku, który rozdarł ciszę pustyni jak pazur przejeżdżający po szkle. Zuzanna zerwała się z posłania z sercem dudniącym w piersi. W sekundę później zgasły wszystkie światła w obozie. Generatory milczały. Komunikacja przestała odpowiadać. Zapanował mrok i chaos. Kadeci wybiegali z namiotów z bronią w rękach, wielu zdezorientowanych, nie wiedząc, czy to kolejna ekstremalna próba, czy prawdziwe zagrożenie. Odpowiedź przyszła szybko.
Na zachodnim zboczu wzgórza, ponad linią wydm, pojawiły się sylwetki, nie przypominały żadnych znanych istot. Hybrydy. Zlepki genetyczne stworzone przez handlarzy ciał, wykorzystywane jako żywe bronie. Nieludzkie i bezwzględne. Zuzanna pobiegła w stronę centrum dowodzenia, ale zamiast komendantów zastała jedynie porzucone terminale i dymiące szczątki drona. Ktoś ich zostawił. Albo uciekli, albo zostali zmieceni jako pierwsi. Zuzanna. Głos Wortena był ostry i natychmiastowy. Zobaczyła go, jak przeciska się przez tłum spanikowanych kadetów. Jego klingi były już w dłoniach, a oczy lśniły intensywnym blaskiem. Bez słowa podał jej karabin. Główna część ataku kieruje się na symulacyjny rdzeń systemowy. Jeśli go zniszczą, Akademia upadnie. To centrum całej sieci treningowej. Musimy ich zatrzymać tam, zanim dotrą do rdzenia. Tylko tam możemy ich zablokować. Zuzanna kiwnęła głową i zaczęła biec u jego boku. Minęli płonące namioty, kadetów walczących wręcz, rannych leżących pod gruzami, a potem weszli w wąwóz prowadzący do systemowego rdzenia. Była to struktura wybudowana głęboko w skałach, uznana za najbezpieczniejszy punkt w promieniu stu kilometrów. Dziś była ostatnią nadzieją. Po drodze natknęli się na dwóch kadetów, Jarka i Ninę, którzy dołączyli do nich bez wahania. Czwórka ludzi i jedno ostrzejsze niż stal obce sumienie. Biegli w milczeniu, wiedząc, że od tej chwili każda decyzja może być ich ostatnią. Gdy dotarli do wejścia, drzwi były już zniszczone. Korytarz wiodący do rdzenia spowity był w dymie i ślady krwi prowadziły w głąb. Zuzanna spojrzała na Wortena. On skinął głową. Prowadzę, powiedziała i ruszyła przodem. Walka była szybka i brutalna. Hybrydy były szybkie, ich ciała gięły się w nienaturalny sposób, ich bronie wydawały dźwięki, które raniły nie tylko ciało, ale i umysł. Zuzanna strzelała z precyzją wyćwiczoną w setkach symulacji, ale dziś strzelała inaczej, z pasją, z gniewem, z wolą ocalenia czegoś więcej niż tylko siebie. Worten poruszał się jak cień. Klingi wirowały, a każde ich uderzenie przecinało ciemność jak błyskawica. Nina padła pierwsza, przebita ostrzem, którego nie widziała. Jarek wyciągnął ją z linii ognia, ale sam został trafiony. Zuzanna i Worten zostali sami. Korytarz kończył się ogromnymi drzwiami do rdzenia. Hybrydy próbowały złamać zabezpieczenia. Gdy ich zobaczyły, odwróciły się jednocześnie, jakby jedna świadomość kierowała wszystkimi. Worten wszedł między nich bez strachu. Zuzanna osłaniała go ogniem. Ich zgranie było nieludzkie, jakby stali się jednym organizmem. Walczyli nie o przetrwanie, ale o przyszłość. O sens wszystkiego, co się wydarzyło. W końcu została tylko cisza. Zuzanna padła na kolana, ciało pokryte pyłem i krwią.
Worten stał nieruchomo, ranny, ale dumny. Udało się, powiedziała cicho, patrząc na niego. Przeżyliśmy. Podszedł do niej powoli i pomógł jej wstać. Jego ręka była ciepła, jego dłoń drżała. Patrzyli sobie w oczy, nie mówiąc już nic więcej. Wśród ruin akademii, pośród trupów, zgliszczy i dymu, stali razem. Nie instruktor i kadetka. Nie obcy i człowiek. Lecz sprzymierzeńcy. I coś więcej. Gdy ostatni przeciwnik upadł na kamienną posadzkę komory rdzeniowej, czas stanął w miejscu. Echo bitwy jeszcze odbijało się w skałach, ale nie niosło już zagrożenia. Tylko wspomnienie. Tylko dowód, że to wszystko wydarzyło się naprawdę. Worten oparł się o ścianę, klingi opadły mu z dłoni, a jego oddech był ciężki i poszarpany. Krew sączyła się z przecięcia na boku, ciemna i gęsta. Zuzanna podbiegła do niego, rzucając broń na ziemię. Chwyciła go za ramiona i spojrzała mu prosto w oczy. Nie umieraj, wyszeptała, choć nie padło żadne słowo. Nie umrę, dopóki na mnie patrzysz, odpowiedziało jego spojrzenie. Zaczęła działać szybko, rozcinając fragment własnego rękawa, by zatamować krwawienie. Jego ciało drgało lekko, ale nie tracił przytomności. Czuł każdy jej dotyk. Jej dłonie były pewne, mocne, ludzkie. Tak inne od wszystkiego, co znał. Po chwili usiedli razem na ziemi, opierając się plecami o chłodną ścianę z durastali. Po raz pierwszy od wielu godzin mogli oddychać bez strachu. To koniec? Zapytała cicho. Dla nich tak. Dla nas jeszcze nie, odpowiedział spokojnie. Siedzieli tak przez kilka minut, zanim do komory wkroczyli inni kadeci. Ich twarze były zmęczone, pobrudzone, niektórzy ledwo szli o własnych siłach. Ale żyli. Wszyscy, którzy dotarli, żyli dzięki nim. Rozległ się cichy szum, system bezpieczeństwa ponownie uruchomił rdzeń. Niebieskie światło zalało pomieszczenie. Terminale włączyły się, a sztuczna inteligencja Akademii rozpoczęła reset protokołów. Nad nimi, na jednym z ekranów, pojawił się komunikat. Symulacja zakończona. Zagrożenie unieszkodliwione. Status kadetów aktywny. Komandor szkoleniowy brak. Spojrzeli po sobie. Akademia była ich. I nikt więcej nie miał im rozkazywać. Kilka godzin później na powierzchni słońce wznosiło się nad wydmami. Piasek już nie palił, tylko ogrzewał. Wszyscy ocaleni zbierali sprzęt i organizowali prowizoryczne punkty dowodzenia. Zuzanna stała na wzgórzu, patrząc na pustynię, która była świadkiem ich przemiany. Worten podszedł do niej. Miał opatrunek na boku, a jego krok był wolniejszy, ale pewny. Stanął obok niej i nic nie mówił przez dłuższą chwilę. W końcu odetchnął głęboko i przemówił. Jesteś czymś, czego się nie spodziewałem.
Siłą bez arogancji. Żarem bez niszczenia. Pytaniem bez oczekiwania odpowiedzi. Zuzanna odwróciła się do niego i uśmiechnęła lekko. A ty jesteś moją odpowiedzią. I nie chcę już więcej pytań. Zrobili pierwszy krok w stronę przyszłości. Nie wiedzieli, czy Akademia przetrwa w tej formie, czy zostaną uznani za bohaterów, czy za buntowników. Ale to nie miało już znaczenia. Zuzanna i Worten opuścili wzgórze razem. Ich dłonie splatały się po raz pierwszy nie jako gest ratunku, nie jako chwyt przetrwania, lecz jako wybór. Świadomy, prosty, nieodwracalny. Na horyzoncie, tam gdzie kończyły się wydmy i zaczynał nowy świat, czekało coś więcej niż walka. Czekało życie. I właśnie tam, wśród ruin, popiołów i rodzącej się nadziei, rozpoczęła się ich nowa historia. Taka, którą wybrali sami. Razem.